Cześć, witajcie, z tej strony prawdziwy fan Kamusia, kamerzysty, psychofan. Ja kocham Kamusia, kamerzysta, ogólnie pod ostatnim odcinkiem było tak super, bo i będziemy dzisiaj grać w Fortnite'a. Ja ogólnie jestem progracem w tą grę i ogólnie polecam się na wszystkie te, zostawcie subika, lajkacza i najlepiej to napiszcie hashtag Kamuś. I ogólnie będziemy grać Kamusia Challenge, czyli ja wam pokażę ogólnie, na czym to polega. Patrzcie, jaka śmieszna panda. Ha, ha, ha. Widzicie, ona pewnie gra w Minecrafta. O, Minecraft jest dla kidów jest Minecraft. No, Fortnite to jest gra jednak lepsza, lepsza. No a w ogóle to patrzcie, tutaj ma serduszko, tak jak Kamuś, ja dla Kamusia serduszka. Ej, patrzcie, ile ma FPS-ów. Znaczy pingu, za dużo, za dużo. Ja nie lubię pingu, bo ja słyszałem, że jak jest za dużo pingu, to Kamuś przyjdzie do mnie. Ale ja chcę, żeby do mnie przyszedł. Gin, gin. Patrzcie, jaki ze mnie pro. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie. Cyk. Ale FPS-ów też jest mało. O kurde. 4 FPS-y. Dobra, lecimy na iglicę w takim razie. Dobra. Lecimy, lecimy, dobra, lecimy ogólnie, widzowie, to jest pierwszy film, drugi już film tego typu z kamerką. Będę nagrywać z kamerką i ogólnie Kamuś królem, Kamuś panem, a ja zawsze będę jego fanem. A, i w ogóle ten, mieliśmy robić challenge Kamusia i chodzi o to, żeby najlepiej to wygrać grę, o to chodzi. Jeśli wygramy grę, macie zostawić łapkę w górę i subika, a jeśli nie wygramy, to też. Dobra, lecimy tutaj. O nie, o nie, spadliśmy. A to nie moja wina, to pewnie jakieś fale dźwiękowe dodali do gry. Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Widzowie, nie jest dobrze. Jezus, Jezus, Jezus. Skrzynka, skrzynka! Uff, dobra, dobra, może wygramy jednak tą grę. Mamy pompę. Dobra, dla Kamusia! Okej. To było przeepickie, musicie przyznać. Uff.
Dobra, okej. W ogóle piszcie w komentarzach, czy mam ładny worek. Nie wiem czemu, ale w tamtym odcinku YouTube mi usunął komentarze i nie można pisać komentarzy. I ja się prawie popłakałem, ale ogólnie to pomyślałem, że nie będę się przejmować głupim YouTube'em, bo ci ludzie, co tam pracują, oni się nie znają, ja się znam lepiej. I cyk, bomba na głowę. Zjemy sobie ten kamień, zjemy go, tak. Okej, widzowie, teraz wchodzimy tutaj do budynku. O, banany, Ej, a to są banany? Czy... Mi to wygląda na banan. Nieważne, widzowie. Patrzcie, jak umiem się budować. Jestem typowym spoceńcem w Fortnite i nikt mi jeszcze nigdy nie dał rady tak naprawdę. I wygrałem z Jacobem, Ninją i z każdym ploglaczem w tą grę. O Jezus, co się dzieje na tej górze? Czekajcie, czekajcie. Dobra. Jak tam się dostać? Coś się zbugowało, widzowie. Widzowie, coś się zbugowało. A co to był za odgłos? O Jezus! Jaki on jest straszny! Mamo! Kamuś! Kamuś! To są... Nie, nie, mama nie może się moja dowiedzieć o tym, bo jak się dowie, że... Jak to się stało? Ale jak to? Uuu.